Lato w tym roku obok upału nie szczędzi nam deszczu i burz. Każde takie załamanie pogody jest dla mieszkańców wsi Ściborzyce Wielkie koło Raciborza koszmarem. Woda zamienia główną drogę w rwący potok. W ciągu trzech miesięcy wydarzyło się to aż osiem razy. W aktualnościach dramatyczne wołanie o pomoc mieszkańców, którzy nie wiedzą już, gdzie tej pomocy szukać. Joanna Karwot.
Wystarczyła dosłownie chwila ulewnego deszczu. To zdjęcia, jakie dostaliśmy od mieszkańców Ściborzyc Wielkich.
Poprzelewało przez te płoty, przez to wszystko, wodę miałem w piwnicy, no i błoto oczywiście.
To było piętnaście dwadzieścia minut deszczu. I tak jest za każdym razem, już chyba ósmy raz w tym roku.
Ściborzyce Wielkie to mała wieś koło Raciborza, wokół tysiące hektarów pól zarządzanych przez kombinat rolny Kietrz. I to właśnie on, zdaniem mieszkańców, jest odpowiedzialny za powtarzające się błotne powodzie.
Tam kiedyś po niemieckie rowy były, P G R poza, ich pozasuwał, pozarównywał, żeby oni mieli dobre przejazdy na polach. A ludzie we wsi się topią.
Dali nam na odczepnego przepust tam taki, co tam jest. To jest śmiechu warte.
Prezes kombinatu rolnego mówi, że firma też ponosi straty w uprawach.
Na pewno nie ma jednego złotego środka, bo gdyby był taki jeden złoty środek, to już dawno kombinat, nawet gdyby to na własny koszt miał dla mieszkańców zrobić, zrobił.
Mieszkańcy mówią, że sprawa jest naprawdę poważna, ponieważ ponoszą kilka razy w roku ogromne straty.
Tutaj już yy, fundamenty nie wytrzymują.
Burmistrz mówi, że należy odtworzyć sieć melioracyjną, czyli rowy, przepusty i kratki, i zapewnia, że stara się to robić.
Ciągle to samo i obiecuję im, że zrobię i robię. Jak pani zechce nagrać kawałeczek rowu, on jest pogłębiony, poszerzony, porobione przepusty, a przy takiej ulewie no, bezradność totalna.
Dodaje, że tak mała gmina z trzydziestopięciomilionowym budżetem nie poradzi sobie z tym sama.
Nie wiemy właśnie, gdzie szukać pomocy, bo tu po prostu no, przyjeżdżają, popatrzą potem i dalej jest to samo. Kto by tak chciał żyć, prawda?
Oni jakoś muszą, sama gmina nawet razem z kombinatem rolnym nie rozwiążą problemu, dlatego wspólnie zamierzają szukać pomocy głównie finansowej w Urzędzie Wojewódzkim. Joanna Karwot, Aktualności.